Witam. <clears throat> To ja znowu. Tutaj mam taką książkę, którą już dawno kupiłam, ale bardzo droga była. Za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli trzynaście złotych. Z tyłu tak jak jest zawsze. Tu jest na okładce Violetta. I tutaj też piszę. Znaczy to jest Martina z T S L. To jest sto stron, dwadzieścia pięć plakatów. Tutaj na początku jest spis treści, jak widzicie. A tu jest cała ich paczka. Lodo, Lod, Ludwika, Francesca Ludwika, Diego Diego, Violetta Martina, Leon Jorge. Jest takie opisy. Natalia Alba, już ją mówiłam, i Ludmiła Mercedes. Dobrze. To jest taka ciekawostka. Herman ma czterdzieści jeden lat, a Olga pięćdziesiąt. <laughs> Dobra, chodźmy dalej. Tutaj była Violetta w Disneylandzie. A popatrzcie się dokładnie na jej twarz. Taka sama jest? Nie. To jest pierwszy sezon. Justin Bieber. I dwa plakaty. Z dwudziestu pięciu. Dalsza strona to jest takie, jak podpisują autograf. Tu jest Tini. Leon. A wiecie, jak przezywają Maxiego? Maxi naprawdę się nazywa Facundo Garmande, chyba tak? I nazywają go Faku. Takie przezwisko. To jest Ludmiła. To jest Violetta. Tutaj ucięłam, bo była ta książka Simplemente Tini. To jest Violetta. To jak widać jej ulubione danie. Wiecie, że naprawdę Violetta i Ludmiła, Mercedes i Martina bardzo się lubią. To jest dziwne. Piesek. Dobrze, może troszeczkę pójdziemy. A Ludmiła i on, no. On się nazywa X-Bunny. Albo X-Bunny, nie wiem, jak to się mu wymawia. To jest Mercedes, czyli że Ludmiła i Marco są na tym, w realnym świecie razem. Czekajcie, bo mi tam ładowarka się tu. Dobra, jak widzę tutaj. Tak dalej. Tutaj jest takie coś. Peter. Na balu przebierańców. Dobra, co myśli tam? Jakie stroje ma Violetta? Tutaj pomaluj się jak dziewczyny. Pomaluj się jak dziewczyny z Violetty. Tutaj na końcu Ludmiła obok Diego. To jest Tini. Tutaj kto się zmienił? Francesca kiedyś, teraz. Nati kiedyś, teraz. Violetta kiedyś, teraz. Dobra, kiedyś, teraz. Kiedyś, teraz.
Tutaj tak, to jest na meczu Argentyny chyba. Jak macie książkę po prostu Tini, to chyba będziecie wiedzieć większość niż z tej. Dobrze. To jest takie puzzle. To już cała ta książka. I tyle, dobrze. Tutaj jest jeszcze taki różowy paseczek. Okej, to tyle. Pa, do następnego odcinku.